W dzisiejszym materiale przytoczę Państwu przerażające informacje, jakie wyjawił na dzisiejszym posiedzeniu Sławomir Mentzen. Mianowicie poseł Konfederacji przypomniał o tym, ile czasu minęło od rozpoczęcia konfliktu zbrojnego na Ukrainie, a w związku z tym w Polsce nie powstaje żadna fabryka z amunicją czy sprzętem wojskowym. Na dodatek, jak się okazuje, to jedna z polskich ustaw jest tak źle skonstruowana, że ewentualne przebranżowienie spółek Skarbu Państwa mogłoby dojść do skutku po kilku latach papierologii. Przyznajcie Państwo, że to jakiś obłęd. Przytoczę również w tym materiale starcia innych posłów, w tym mocne wejście posła Jakuba Rutnickiego z Platformy, który poruszył całym Sejmem. Zapraszam do oglądania.
Nasza ustawa o wytwarzaniu broni i amunicji sprawia, że nawet spółki Skarbu Państwa potrzebują kilku lat na ewentualne uruchomienie produkcji, ponieważ muszą się przez kilka lat borykać z formalnościami.
Wystarczyło nie kraść. Polska gospodarka idzie w dobrym kierunku. Rekordowe niskie bezrobocie, najniższe w Unii Europejskiej. To was boli, ale wszystko jest w porządku, bo wreszcie profesjonaliści są odpowiedzialni za polską gospodarkę.
Szanowny Panie Marszałku, nieobecny Panie Premierze. Dzisiaj, Szanowni Państwo, chciałem pogratulować rządowi 13 grudnia, bo mamy pierwszy sukces naszej prezydencji. W tłusty czwartek państwo rozdali 2000 pączków. Polskiego pączka nawet zjadł przewodniczący Parlamentu Europejskiego. To są, drodzy Polacy, sukcesy koalicji 13 grudnia. Zdecydowaliście się nie organizować szczytu dotyczącego naszej prezydencji, szczytu Unia Europejska-Stany Zjednoczone czy szczytu Unia Europejska-Ukraina, bo Donald Tusk nie chciał eksponować prawicowego prezydenta. Wstydu nie macie. Mieliście być specjalistami od polityki międzynarodowej, a okazało się, że wszystko, co możecie, to tylko nakładać marynarki urzędnikom brukselskim. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację pana premiera, jak zamierza wykorzystać naszą prezydencję do walki o polskie interesy, bo na razie ta prezydencja jest bezobjawowa.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Kaleta, Sebastian Kaleta, z wnioskiem przeciwnym. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku. Panie marszałku, Wysoka Izbo, wniosek przeciwny. To nie o informacje chodzi, tylko o działania. Pączki największym sukcesem polskiej prezydencji to jest naprawdę żart w takich czasach, naprawdę obaw o bezpieczeństwo Polski, naszego regionu. Szczytu Unia Europejska, Stany Zjednoczone nie ma. Szczytu Unia Europejska, Ukraina nie ma. A gdzie są szczyty? W Paryżu, w Rzymie, w Londynie, a nie w Warszawie. Dlatego zróbcie to, o czym mówi Karol Nawrocki. W Warszawie szczyt Unia Europejska, Stany Zjednoczone. Polska ma mandat, by być mediatorem w sporze między Stanami Zjednoczonymi i Ukrainą i Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską, bo Unia Europejska sprzedała swoje bezpieczeństwo Rosji. Napchali kieszeń Rosjanom i Amerykanie dzisiaj o to do Europy mają pretensje, ale nie do Polski.
Dlatego też zróbcie w końcu coś w tej sprawie dobrego, nie informacje, a działania.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w 1939 roku mieliśmy hasło silni, zwarci, gotowi. Teraz Rafał Trzaskowski mówi: jesteśmy razem, jesteśmy silni, jesteśmy gotowi. Przyznaję, że podobieństwo tych słów jest bardzo niepokojące, tym bardziej, że wszystko wskazuje na to, że jesteśmy znacznie mniej gotowi do obrony niż w 1939 roku. Jesteśmy 3 lata od wybuchu wojny na Ukrainie. Wysłaliśmy tam broń, amunicję. Do tej pory nie odnowiliśmy tych rezerw, nie zbudowaliśmy broni, fabryk broni i amunicji, nie zbudowaliśmy bazy przemysłowej. Nasza ustawa o wytwarzaniu broni i amunicji sprawia, że nawet spółki Skarbu Państwa potrzebują kilku lat na ewentualne uruchomienie produkcji, ponieważ muszą się przez kilka lat borykać z formalnościami. Apeluję do tego rządu, który doprowadził do tego, że mamy teraz amunicji na kilka dni wojny, na zaledwie kilka dni wojny, żebyście wreszcie wzięli się do roboty i w końcu pomyśleli o naszym bezpieczeństwie, bo to jest absolutnie nie do uwierzenia, że nie przyszło wam do głowy, że do obrony potrzebujemy broni i amunicji.
Dziękuję. Posłanka Anna Gembicka. Dzisiaj z wnioskiem, a nie przeciwnym.
Dokładnie. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Polacy coraz bardziej cierpią z powodu sankcji nałożonych przez Unię, a tą sankcją są rządy Donalda Tuska. Mamy dramatyczną sytuację w hutnictwie, w Poczcie Polskiej, w PKP Cargo. Za 2024 rok mamy o 50% więcej zwolnień grupowych niż rok wcześniej. Premier miał ratować Rafako, a skończyło się tak jak z ratowaniem polskich stoczni. Ratował tak skutecznie, że upadły, a katarski inwestor rozpłynął się w powietrzu. Wtedy stoczniowcom oferowano kursy strzyżenia psów i układania kwiatów. Teraz oferuje się zakładanie żabki. Ale Polakom koalicja 13 grudnia wmawia, że klęska to sukces, a strata to zysk. Zysk Orlenu za 2024 było 13 miliardów mniejszy niż rok wcześniej, a Platforma ogłasza sukces. Stopa inwestycji osiągnie prawdopodobnie drugi najniższy wynik od 95 roku, a Donald Tusk ogłasza to jako rok przełomu. Jak widać, robienie Polaków w konia to ulubiony sport partyjny Platformy Obywatelskiej.
Będzie wniosek? Nie będzie. Z wnioskiem w imieniu Koalicji Obywatelskiej poseł Rutnicki i później poseł Ćwik.
Bardzo, bardzo,
Ale pani poseł, przecież to jest wniosek formalny w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej. Proszę bardzo.
bardzo dziękuję, szanowni państwo, panie marszałku, Wysoka Izbo. Manipulacje i kłamstwa PiS-u trzeba natychmiast piętnować. A więc jeszcze raz, bo szybko o tym zapominacie. Wzrost gospodarczy, ostatni rok patowładzy PiS, szanowni państwo, 0,1%. Po raz pierwszy od 30 lat polska gospodarka otarła się o recesję, szanowni państwo. Ale wystarczy, że powróciły rządy, dobre, profesjonalne rządy koalicji 15 października. Nie ma się czego śmiać. Pierwszy rok rządów koalicji 15 października to wzrost 2,8%. Jakbyście znali matematykę, wiedzielibyście, że to jest 28-krotnie większy wzrost od waszych rządów. Szanowni państwo, wystarczyło nie kraść. Polska gospodarka idzie w dobrym kierunku. Rekordowe niskie bezrobocie, najniższe w Unii Europejskiej. To was boli, ale wszystko jest w porządku, bo wreszcie profesjonaliści są odpowiedzialni za polską gospodarkę. Dziękuję bardzo.
Może jednak nie likwidować tych wniosków formalnych? Tak myślę. Pan poseł Ćwik, bardzo proszę. Nie, on w ogóle wszystko dobrze zrozumiał, naprawdę. Bardzo proszę. Zapinamy pasy.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, z uwagą wysłuchałem wystąpienia mojego imiennika, pana posła Sławomira Mentzena.
Ale już wyszedł.
Jak widzimy, przyszedł, wygłosił tylko kampanijny manifest i już uciekł z Sejmu, już nie pracuje. To wystąpienie to była hipokryzja najwyższych poziomów. Konfederacja martwi się o bezpieczeństwo Polski, o polską armię, a jak zagłosowała nad budżetem, który przewiduje najwyższe wydatki w historii na dozbrojenie i umocnienie polskiej armii? A kogo cytuje rosyjska telewizja, aby skłócić Polaków i aby rozbić też pomoc dla Ukrainy, ponieważ to jest w interesie Rosji? I to są fakty, proszę państwa. Mogliśmy niedawno oglądać reportaż, że rosyjski wywiad musi płacić za hasła antyukraińskie, aby rozbijać pomoc dla Ukrainy. Sławomirowi Mentzenowi być może nikt nawet nie płaci, ale robi to bardzo skutecznie. A jeżeli Ukraina nie obroni się przed Rosją, to będzie zagrożona i Polska, i państwa nadbałtyckie, i świat, i demokracja zachodnia. I do tego przyczynia się dzisiaj Sławomir Mentzen. Wnoszę o stwierdzenie kworum.
Szanowny rządzie, czy wy naprawdę nie możecie się powstrzymać z tą nieokiełznaną pasją do tego, żeby obsadzać swojakami instytucje, w których dotąd, nawet za pisowskich czasów, byli bezpartyjni fachowcy? Czy naprawdę to koryciarstwo musi być wszędzie, nawet w instytucjach, od których zależy przyszłość polskiego bezpieczeństwa? W Instytucie Lotnictwa był fachowiec, bezpartyjny fachowiec, który stał na czele instytutu, szanowany i znający się na technologiach. I patrzę na pana, panie premierze, bo decyzję podejmuje człowiek z pańskiego środowiska politycznego. Faceta już nie ma, a jest członek Platformy Obywatelskiej. Członek Platformy Obywatelskiej, który Został źle oceniony przez Radę Instytutu. W Wirtualnej Polsce można przeczytać, jak jest oceniany. Jako ktoś, kto nie ma żadnych kompetencji technicznych i kto się po prostu nie nadaje do tego, żeby stać na czele instytucji, która prowadzi badania dotyczące bezpieczeństwa, dotyczące technologii kosmicznych. Czy naprawdę taką instytucję też trzeba zmienić w kosmiczne koryto?
Zawsze będzie więcej obrażonych niż okradzionych. Powiedział to mój znajomy lekarz, nie prawnik. To pokazuje, jak istotna jest potrzeba pragmatyzmu w stanowieniu prawa. Rząd pod pretekstem walki z nienawiścią zaproponował przepisy zbędne, źle napisane, a zarazem bardzo surowe i szkodliwe. Co jest w tym projekcie? Do katalogu tzw. cech chronionych rząd chce dodać wiek, niepełnosprawność, orientację seksualną i płeć. O te cechy zostanie rozszerzone przestępstwo nawoływania do nienawiści. Dwie pierwsze nie są aż tak istotne, zaś druga i trzecia oznaczają wprowadzenie cenzury na krytykę środowiska LGBT i jego społeczno-politycznych postulatów. Cenzury dla każdego, tak naprawdę bez względu na to, jakie będzie miał zamiary, jaką będzie miał intencję, bo za nienawiść będzie można uznać wszystko. Wątpliwość, ironię, to wcale nie musi być wulgaryzm. Co gorsza, zakres zakazanej krytyki będzie całkowicie niejasny i uznaniowy. Będzie on zależny od indywidualnych poglądów konkretnych prokuratorów i sędziów, bo prawo nie będzie dawało żadnych wskazówek, co ma pod tym rozumieć. A to nie powinno mieć miejsca w wolnym państwie. Stwierdzenie, że rząd wprowadza cenzurę, nie jest żadną przesadą, bo na podstawie tych dotychczas względnie rzadko stosowanych przepisów orzekana jest wyłącznie kara więzienia. Rząd w swojej propozycji zmienia artykuł 119 i artykuł 256 Kodeksu Karnego, które przewidują wyłącznie kary do 5 i do 3 lat więzienia. Podkreślam, że mówimy o przestępstwach ściganych z urzędu. Oznacza to, że prokuratura będzie mogła w tych sprawach prowadzić postępowania, nawet jeżeli poszkodowany nic w tej sprawie nie zrobi. I niewielu posłów wie, że w tych przestępstwach sąd będzie musiał orzec karę więzienia, jeżeli uzna, że przestępstwo miało miejsce. Propozycja ustawy nie przewiduje ani grzywny, ani nawet możliwości ograniczenia wolności. A orzekanie 3 lat więzienia za opinię w sprawach jest niedorzeczne. Inaczej jest w innych państwach Unii Europejskiej. Dla przykładu w Finlandii możliwe są kary finansowe lub więzienie, ale tylko do 6 miesięcy, a nie do 3 lat. Z kolei w Holandii także możliwe są kary finansowe, więzienie, ale maksymalnie na rok. W Wielkiej Brytanii działanie motywowane nienawiścią jest okolicznością pozwalającą na surowszą karę, analogicznie jak w przedstawianym projekcie. I jak to działa w praktyce? Według danych brytyjskich liczba skazanych tam stale rośnie. W 2012 roku było ich około 40 tysięcy, a 10 lat później ta liczba wzrosła ponad trzykrotnie, aż do 140 tysięcy.
Jak mówiłam, zawsze będzie więcej obrażonych niż okradzionych. Surowe prawo nie poprawiło sytuacji w Anglii, a jedynie spowodowało wzrost poczucia niesprawiedliwości i przeludnienia więzień. Widzieliśmy to, gdy ostatnio przedterminowo zwolniono z angielskich więzień tysiące przestępców, by zrobić miejsce dla Anglików skazywanych za tak zwaną mowę nienawiści. Efekt wprowadzania tego typu szerokich, nie wiadomo czego dotyczących przepisów to inflacja zgłoszeń, przeciążenie systemu i stopniowy paraliż wymiaru sprawiedliwości. Ta propozycja to bardzo realne zagrożenie dla wolności słowa i demokratycznego państwa prawa i nie rozwiąże on żadnego problemu, a stworzy wiele nowych. Dlatego definitywnie należy te przepisy odrzucić i Konfederacja składa wniosek o odrzucenie tego projektu w całości.
Czasy są takie, że szukanie jedności i wspólnych mianowników jest po prostu racją stanu. Wspólnym mianownikiem jest bezpieczeństwo Rzeczpospolitej. Wierzę, że dla nas wszystkich. I warto przypominać o kierunkach, które trzeba podejmować i podejmujemy. Chciałbym, żebyśmy podejmowali je wspólnie i żeby pod tymi trzema punktami wszyscy się dzisiaj podpisali, które gwarantują bezpieczeństwo Polski. Chcę te trzy punkty przedstawić. Będziemy dyskutować również w dużej debacie, którą organizuje pan marszałek w piątek, po powrocie pana premiera z Rady Europejskiej. Będziemy mogli wtedy też przedyskutować i to, co się dzieje w polityce światowej, to, co się dzieje na Ukrainie, to jakie decyzje podejmuje Unia Europejska, bo od tego jest parlament, żebyśmy taką debatę prowadzili. Ale dzisiaj chcę powiedzieć o trzech wektorach, trzech kierunkach, które musimy podejmować każdego dnia, żeby zapewniać Polsce bezpieczeństwo. Pierwszy, trzymać Rosję jak najdalej stąd. Trzymać Rosję jak najdalej stąd to jest pomaganie Ukrainie dzisiaj. Każdy dzień pomocy dla Ukrainy, każdy dzień pomocy dla walczącej Ukrainy to jest trzymanie Rosji jak najdalej stąd. Każdy dzień pomocy dla walczącej Ukrainy to jest zużywanie armii, która kiedyś może wystąpić przeciwko nam. To jest też czas, który musi mieć Europa, Polska, żeby jak najlepiej się przygotować. Więc każdy dzień pomocy, zarówno militarnej, jak i humanitarnej, bo też nie można się wyzbyć jednego, bycia w cywilizacji Zachodu i nigdy Polska się tego nie wyzbyła i nigdy się nie wyzbędzie.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!